Kolejnym zagadnieniem związanym z potęgami jest porządkowanie liczb. W tej lekcji dowiemy się, w jaki sposób porządkujemy liczby, zerkając tylko na potęgi. I popatrzmy, tutaj mamy takie polecenie. Uporządkuj podane liczby w kolejności od najmniejszej do największej. Tutaj przy tych zadaniach ważna jest dobra interpretacja polecenia, ponieważ tutaj chcemy uporządkować liczby od najmniejszej do największej, bo czasami treść może być myląca i może być napisane od największej do najmniejszej. Ale tutaj mamy od najmniejszej do największej. I popatrzmy, tutaj mamy przykład A. Jak się okazuje, musimy dobrać odpowiednią metodę do porównywania liczb za pomocą potęg ze względu na podstawę. Bo przypomnijmy sobie, a do potęgi n to a to jest podstawa, a n to jest wykładnik. I teraz nauczymy się, w jaki sposób porządkuje się liczby za pomocą potęg. Popatrzmy, tutaj mamy taki bardzo prosty przykład i będziemy mogli wyznaczyć sobie każdą z tych wartości. 2 do drugiej to 4. 2 do trzeciej to 8, 2 do zerowej to 1, 2 do minus drugiej, minus odwraca nam, czyli będziemy mieli 1 drugą, do drugiej to jest 1 czwarta. Tutaj mamy 2 do minus piątej, czyli będziemy mieli do trzeciej to jest 2 do trzeciej to jest 8, do czwartej 16, do minus piątej 1 32. O, tutaj jeszcze znak równości. I teraz widzimy, mając wyznaczone konkretne wartości, możemy ładnie sobie uporządkować te liczby. Najmniejszą z nich jest 1 32, czyli 2 do minus piątej. Kolejną jest 2 do minus drugiej. Później mamy 2 do zerowej. Następna to 2 do drugiej. I największa z nich to 2 do trzeciej. I teraz popatrzmy, w tym przypadku nasza podstawa jest większa od jedynki. I gdy podstawa jest większa od jedynki, to porządkowanie w kolejności od najmniejszej do największej odbywa się po prostu tak, jakbyśmy chcieli porządkować te wykładniki. Czyli najmniejszy wykładnik to jest minus 5, później minus 2, 0, 2 i 3. Ja najpierw wyznaczyłem wartości, żebyśmy mogli sobie elegancko to porównać i sprawdzić, że to naprawdę działa, ponieważ często jest tak, że na przykład mielibyśmy pi do drugiej, pi do trzeciej, pi do zerowej. Wtedy ciężko jest wyznaczyć konkretną wartość liczbową, na przykład pi do drugiej, więc będziemy musieli posługiwać się tylko potęgami. A Tutaj tak jak pokazałem, jeśli podstawa, czyli w tym przypadku 2, jest większa od jedynki, to po prostu musimy uszeregować te wartości tak, jakbyśmy chcieli porządkować same wykładniki. Minus 5, minus 2, 0, 2 i 3. A teraz przykład B. Mamy taki przypadek, gdzie podstawa jest mniejsza od jedynki. I teraz popatrzmy, chcielibyśmy wyznaczyć sobie wartość liczbową, tak jak robiliśmy poprzednio. Tutaj mamy 2 dziesiąte, to jest 1 piąta. 1 piąta do trzeciej to jest 1 125. Tutaj będziemy mieli 1 piąta do drugiej, to jest 1 25. Tutaj będziemy mieli 1, tutaj będziemy mieli 25, a tutaj 125. I teraz chcemy uporządkować od najmniejszej do największej i teraz widzimy, że tutaj nic nie trzeba zmieniać. To jest najmniejsza, 1 125, później jest 1 25, 1, 25 i 125. Czyli tutaj mieliśmy taki podchwytliwy przykład i teraz popatrzmy, jak ułożone są te nasze wykładniki. Wykładniki są ułożone z kolei w kolejności od największej do najmniejszej. I w tym przypadku właśnie, gdy podstawa jest mniejsza od jedynki, to trzeba przy porządkowaniu tych wartości całych od najmniejszej do największej uporządkować wykładniki odwrotnie, czyli od największej do najmniejszej. Tutaj mamy 3, 2, 0, minus 2 i minus 3. I tutaj mamy takie podsumowanie. Jeśli podstawa jest większa od 1, to najmniejszą, no bo ciężko tutaj napisać taki schemat postępowania, ale chcemy od najmniejszej do największej, to najpierw trzeba wybrać najmniejszą wartość. Gdy podstawa jest większa od 1, to najmniejszą liczbą jest ta, która ma najmniejszy wykładnik, czyli tak jak robiliśmy w podpunkcie A, a gdy podstawa jest mniejsza od 1, to najmniejszą liczbą jest ta, która ma największy wykładnik, czyli odwrotnie. No i to była taka bardzo krótka lekcja, bardzo łatwa. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnych problemów z tym. Trzeba po prostu tylko patrzeć na potęgi. A ja zrobiłem to na takich prostych przykładach, gdzie nawet mogliśmy wyznaczyć sobie konkretne wartości i sprawdzić. Ale jeśli nie będziemy mogli wyznaczyć tych konkretnych wartości, to właśnie stosujemy ten schemat.